Wydawnictwo Agora przedstawia S.A. Cosby Wszyscy grzesznicy krwawią. Przełożył Jan Kraśko. Czyta Jakub Wieczorek. Mojemu bratu, Darelowi Cosbiemu, wiedzieć o tym mogliśmy tylko my. Wiara w nadprzyrodzone źródło złego nie jest wcale potrzebną. Ludzie sami są zdolni do wszelkiego złego. Joseph Conrad w oczach Zachodu. Przełożyła Helena Janina Pajzderska. Oto wszystko nowym czynię. Hrabstwo Charon. Hrabstwo Charon zbudowano z krwi i ciemności. Dosłownie i w przenośni. Nawet sama jego nazwa nurza się w mrocznych cieniach i zwyrodnieniu. Legenda głosi, że miało się nazywać hrabstwem Charlotte albo Charles, ale starszyzna osady za długo zwlekała i kiedy zdecydowała się wreszcie oficjalnie zarejestrować swoje prymitywne siedlisko, okazało się, że nazwy te są już zajęte. Podobno przesunęli wtedy palcem w dół listy, natrafili na Charon i postanowili przyjąć właśnie te. Ludzie ci, szorstcy jak garbowana skóra, z rękami jak topory do łupania drewna, ochrzcili tak swoje nowe miasto, nie zważając na to, że nazwa ta makabrycznie się kojarzy.
To był bezpłatny fragment. Po więcej zapraszamy do aplikacji Audioteki.